Jest zaplanowane szkolenie wyjazdowe w kwietniu dla kadry kierowniczej. Bardzo mi się podoba tytuł tego szkolenia: Szef też człowiek, czasem potrzebuje wsparcia. Powie nam Pani tu coś więcej? Takie szkolenia właśnie dla kadry kierowniczej są ważne, potrzebne?
Kadra zarządzająca pomocą społeczną jest dla mnie grupą najbardziej opuszczoną i najmniej mają takiej właśnie możliwości wsparcia dla samych siebie. Pamiętajmy o tym, że zarządzanie każdą liczbą osób, czy to jest pięć, czy to jest czterdzieści, ona wymaga też pewnych narzędzi. Umiejętność budowania relacji z pracownikami, często w sytuacji, w której ktoś był pracownikiem. Czyli zamiana ról pracownik-szef, bardzo trudna sytuacja, bardzo. Nie wszyscy mają taki komfort, jaki ja miałam, że jak stałam, zostałam szefową swoich koleżanek, to one jeszcze pracowały dla, dla mnie więcej dawały niż dla innych, ale to ja miałam takiego farta.
Mhm.
Tak nie zawsze się zdarza. Więc tutaj warto jest też pomyśleć właśnie o takich narzędziach dla siebie, jak zarządzać, jak rozwiązywać konflikty, bo konflikty są naturalne. I to, że konflikty tam, gdzie są ludzie, a szczególnie ludzie narażeni na tak różne sytuacje stresowe, ustalmy, że one będą. I dobrze, lepiej kiedy one są, niż kiedy one nie, ich nie ma, bo to mi trochę zawsze pachnie tym, że jest gdzieś coś zamiatane pod dywan, choć oczywiście mogę się mylić. Więc umiejętność rozwiązywania konfliktów, zbudowania ścieżki, w jaki sposób w tym, w tym, w tym zakładzie, w tej firmie, w tym ośrodku będzie właśnie ta, te konflikty rozwiązywane. Dodatkowo jest też mowa o kwestii związanej z takim budowaniem poczucia bezpieczeństwa pracownika. Musimy też pamiętać, że według wszystkich danych z różnych badań dobra atmosfera w pracy jest tym, co nas trzyma często bardziej niż finanse. Oczywiście do, bez przesady, ale jeżeli ktoś ma zyskać, a stracić finansowo, a stracić na atmosferze, to najczęściej nie wyraża chęci zmiany pracy. Więc budowanie tej dobrej atmosfery, nie tylko ze strony szefa, tylko umiejętność budowania zespołu, który pracuje w dobrej atmosferze. To wszystko gdzieś tam będziemy sobie też na tym szkoleniu przerabiać. Oczywiście będzie też aspekt, który będzie prowadziła pani Sylwia Józwiak, czyli ten, ten aspekt taki prawny, gdzie będzie kwestia wszelkich sytuacji związanych z tym, co szef, co może szefom pomóc przy, przy różnych sytuacjach trudnych, bo tych sytuacji trudnych od strony prawnej w ośrodku jest bardzo dużo. I, a moja rola będzie właśnie bardziej takich tych miękkich umiejętności i mamy nadzieję, że to szkolenie będzie nie tylko pomocne, ale również takim oddechem, bo uważamy znowu, że powinno się zadbać też o to Otóż swój dobrostan. To nie tylko pracownik socjalny powinien pamiętać, że praca to tylko praca, szef też. I niezależnie od tego, jak mocno jest zaangażowany, czasami nadmierne zaangażowanie w pracę zespołu wcale nie jest dobre. Czasami dobrze jest ludziom dać pracować, odpuścić, ale jednocześnie to, o właśnie, o tym też będziemy rozmawiać. Jaka jest rola kontroli ze strony osób zarządzających? Jeżeli chodzi o rolę kierowniczą, to kontrola jest jednym z aspektów i powinniśmy o tym pamiętać. Jak ją przeprowadzać, jak ją robić, żeby ona nie była nagonką, tylko służyła temu, by ludzie pracowali, pracowało się ludziom lepiej, ale też, żeby szef miał poczucie, że zadania są realizowane. Więc myślę, że sporo mamy takich tematów, które chcielibyśmy poruszyć. Zobaczymy, co nam wyjdzie, bo to, o czym mówię, to już jest szkolenie, co najmniej trzy szkolenia, ale myślę, że coś tam nam się z tego uda, uda, uda zrobić, a przede wszystkim jak zawsze będziemy na początek trochę diagnozowali, co jest potrzebne tej grupie, tych konkretnym osobom, bo to zawsze, tak jak już mówiłam, jest trochę różny zestaw oczekiwań i potrzeb.
A to szkolenie jest zaplanowane na szóstego ósmego kwietnia, szkolenie wyjazdowe dla szefów też, ludzi.
I zapraszamy tych szefów, którzy chcieliby z nami się spotkać.
I jeżeli ktoś... Tak.
Myślę, że spotkanie będzie ciekawe, fajne, wymiana doświadczeń też osób z różnych części Polski, bo to też jest olbrzymia wartość, więc serdecznie zapraszamy. I tak do szefów, trochę zadbajcie też o siebie, bo znowu, tak jak mówiłam o rodzinie, to jak zadba szef o siebie, to zadba o swoich pracowników.